To jest Motus Scooty dziesięć, generacja czwarta. Zapraszam na recenzję. Hulajnoga przede mną to jest Motus Scooty dziesięć generacji czwartej, czyli jedna z najbardziej popularnych hulajnóg od producenta Motus. Hulajnoga jest uzbrojona w trzystupięćdziesięciowatowy silnik i w baterię, na której jesteśmy w stanie przejechać według producenta sześćdziesiąt kilometrów. Mój realny zasięg na testach tej hulajnogi to jest czterdzieści pięć kilometrów jedyne. Nie jest tak źle, nie jest najlepiej. Patrzeć na cenę tej hulajnogi, która jest naprawdę zadziwiająca. Tą hulajnogę jesteśmy w stanie dostać za tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Aby złożyć hulajnogę, podchodzimy do hulajnogi, bierzemy tą dźwignię na dół, do tego bierzemy tą dźwignię na dół. Gdy kierownica nam się składa, bierzemy ją na sam dół i zaczepiamy o ten taki mały dzyndzel na błotniku tylnym. Na tej hulajnodze jesteśmy się w stanie rozpędzić do trzydziestu kilometrów na godzinę. Aby uruchomić hu-, hulajnogę, naciskamy ten przycisk, przytrzymujemy go, hulajnoga nam się włącza, tryb naciskamy dwa razy szybko. Mamy tryb pierwszy, tryb drive i tryb sport. Obok mamy kierunkowskazy. No, dla mnie te kierunkowskazy są trochę bez sensu zrobione. Ale jak wiem, w nowym Motusie Scooty dziesięć już są ulepszone i się znajdują tutaj na dole. Choć jeszcze w tym moim modelu się znajdują, no, na kierownicy. Posiadamy dzwonek. Hulajnoga jest nam się w stanie rozpędzić do trzydziestu kilometrów na godzinę. I pewnie jesteście ciekawi, jak odblokować tą hulajnogę, bo ja takiej informacji też mi było bardzo ciężko znaleźć. Przytrzymujemy hamulec i pięć razy naciskamy ten przycisk, tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tyle. I dźwięk się zaświeca i ona już macie ją odblokowaną, możecie jeździć trzydzieści kilometrów na godzinę. Jeden z największych plusów tej hulajnogi jest waga i wielkość, że możecie ją zabrać do samochodu, jak i do autobusu, do pociągu. Jak są schody, jesteśmy w stanie ją przenieść. Składamy tylko kierownicę, co zajmuje dziesięć sekund, piętnaście sekund. Hulajnoga posiada dwa koła dziesięciocalowe. Ja te koła oczywiście zmieniłem z oryginalnych na widać takie terenowe, można to nazwać, dla komfortu jazdy, bo oryginalne koła no nie były za bardzo komfortowe. W hulajnodze jest tylko jeden hamulec z przodu, niestety dwóch hamulców nie ma.
Teraz przyszedł czas na podsumowanie Motus Scooty dziesięć generacja czwarta. No to zaczynamy od plusów. Pierwszy i najważniejszy plus tej hulajnogi to jest jej waga. Czyli waży zaledwie siedemnaście i pół kilograma, jak dobrze pamiętam. I możecie ją złożyć, wziąć ze sobą na przykład do windy, do tramwaju, do autobusu. Drugim plusem na pewno hulajnogi jest zwinność do miasta, że jest mała, możemy się ją wszędzie wcisnąć. Nie robi dużego kłopotu zawsze, jak na przykład deszcz pada. Możemy ją bez problemu zapakować w autobus, pociąg, tramwaj. Trzeci plus hulajnogi to jest bateria i duży zasięg. Bo jak na tak małą hulajnogę i na tak małą baterię, te czterdzieści pięć kilometrów to moim zdaniem jest naprawdę sporo. Porównując do wersji Motus Scooty dziesięć Lite generacji czwartej, która jest w stanie przejechać realnie dziewiętnaście kilometrów, to jest naprawdę sporo. Moim zdaniem jest naprawdę sporo, jak na tak małą hulajnogę. Teraz czas na wady tej hulajnogi. Moim zdaniem największą wadą są te dwa błotniki z przodu, które są w ogóle źle skonstruowane. Porównując do innych hulajnóg, to naprawdę jest to źle skonstruowane, jak i ten hamulec. Jest po prostu to źle wymierzone, no i w jeździe od razu po przyjeździe hulajnogi do nas musimy te dwa błotniki zdemontować, żebyśmy mieli wygodniejszą jazdę. Albo będziemy mieli po prostu bez hamulca. Jakby ten hamulec nam się po stu do stu pięćdziesięciu kilometrach wyrobi i ja na przykład w ogóle nie mogłem hamować. Musiałem odkręcić błotniki i z tym problemu nie mam. Drugi i największy minus tej hulajnogi to jest to, że nie możemy zobaczyć sobie poziomu naładowania. Tylko mamy te kreski, które lubią się czasami zamylić, więc no trochę kiepsko, gdzie jedziemy w dłuższą trasę, lepiej mieć tą hulajnogę naładowaną do stu procent. No bo z tą baterią może być różnie i do tego nie mamy aplikacji. Co do tego podpunktu się też odniosę. No, że każda hulajnoga z Motus Scooty dziesięć zawsze miała aplikację MyScooter. W tej hulajnodze niestety producent tej aplikacji nie dodał, co jest moim zdaniem jednym z większych minusów, bo fajnie ta aplikacja sobie działa. Na przykład w tej cenie, czyli tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych obecnie ta hulajnoga kosztuje, na pewno nie znajdziecie lepszej hulajnogi. Jeśli Wam się ta recenzja podobała, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i to tyle. Trzymajcie się, do kolejnej recenzji.